Jaki miły ślimaczek. Pokazuje rogi. Ślimak, ślimak, pokaż rogi, dam ci sera na pierogi. Właśnie taki mały ślimaczek buduje takie duże, piękne muszelki kolorowe. Pełza się. Zobaczcie, jaki śliczny ślimak. Kieruje się w stronę wody. Muszę go wziąć. Muszę go wziąć i muszę go położyć na murze. Położę go na murze, niech sobie maszeruje. Proszę. Jaki śliczny. Malutki. Ale rogi jakie ma duże. Oho, ho, oho, ho. Kochane dzieci, zobaczcie, jaki ślimaczek. Raz chowa jednego roga, raz drugiego, czyli tak jakby wąchał, gdzie idzie. O, tak, robi sobie drogę. Znaczy takim śliskim czymś. O, odwraca się w moją stronę. A to ciekawe, co on kombinuje. O, pozdrawiam wszystkie dzieci. Zobaczcie małego ślimaczka.